Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Szereg problemów towarzyszących pracy świec zapłonowych zmusił producentów do udoskonalenia produktów. Jednym z rozwiązań stały się świece irydowe. Do głównych trudności zalicza się niestabilną iskrę, krótka żywotność. Z czasem próby zmiany zasady działania ustąpiły miejsca próbom zmiany materiału do produkcji elektrody środkowej, a także jej kształtu. Aby zapobiec zniszczeniu zredukowanej średnicy elektrody przez wysokie temperatury, wymagany był metal ogniotrwały o wysokiej wytrzymałości. Wśród głównych kandydatów znalazły się metale szlachetne i półszlachetne. W rezultacie wiele z nich zostało odrzuconych ze względu na nieodpowiednie dodatkowe właściwości, opór elektryczny, utlenianie przy zapłonie itp. Pod koniec eksperymentów liderem okazały się stopy irydu. Tak więc irydowe świece zapłonowe są wynikiem poszukiwania rozwiązań głównych problemów w działaniu konwencjonalnych świec zapłonowych, ich ulepszonej wersji. Po raz pierwszy wprowadzone na rynek przez japońską firmę NGK, świece zapłonowe wykorzystujące iryd zdobyły przyczółek na rynku i zyskały znaczną popularność. Iryd. Iryd jest srebrno-białym metalem o najwyższej twardości na naszej planecie. Jego opór elektryczny ustępuje jedynie złotu i srebru. Jego temperatura topnienia, 2454, jest wyższa niż molibdenu, 2620, i wolframu, 3420. Ponadto iryd jest metalem szlachetnym, który nie utlenia się podczas spalania. Właściwości irydu są powodem, dla którego deweloperzy wykorzystują ten metal w elektrodzie środkowej. Jego odporność na odkształcenia, wytrzymałość i zdolność do wytrzymywania dużych obciążeń przejawiają się w stopach. Bez nich praca z metalem jest niemożliwa ze względu na kruchość materiału i niską przewodność elektryczną. Cechy. Irydowe świece zapłonowe wyróżniają się na tle innych produktów niewielką szerokością końcówki uzyskaną dzięki laserowemu spawaniu elektrod i irydu jako przewodnika. Średnia grubość irydu wynosi 0,4 mm, podczas gdy alternatywne typy i podgatunki mają grubość od 1,5 mm do 2,5 mm. Cienki pręt pozwala na skoncentrowanie ładunku elektrycznego na małym obszarze, zamiast rozpraszania go na całej powierzchni w przypadku większego obszaru elektrody, a w konsekwencji zwiększa jakość iskiernika. Dzięki temu systemowi paliwo spala się tak całkowicie, jak to możliwe, niezależnie od wybranego trybu prędkości, a silnik pracuje płynnie bez przerw. Zalety.
Eksperymenty mające na celu ulepszenie standardowych produktów nie poszły na marne. Właściwości irydu i cechy wtyczek irydowych doprowadziły do szeregu zalet w porównaniu z przestarzałymi produktami wykonanymi z innych metali i stopów. Wśród nich są: zastosowanie produktu irydowego średnio zwiększa ogólną moc silnika o 7%. W niektórych sytuacjach procent ten wzrasta jeszcze bardziej, co przekłada się na wymierne korzyści. Żywotność irydowych świec zapłonowych jest znacznie wyższa niż innych typów i podgatunków. Wymiana jest wymagana nie częściej niż po 100 tysięcy do 150 tysięcy kilometrów przebiegu. Żywotność poprzednich typów i podgatunków 10 tysięcy do 20 tysięcy kilometrów przebiegu. To właśnie ta właściwość rekompensuje wysoki koszt produktu irydowego. Wymagane koszty paliwa są zmniejszone o 7% ze względu na mocniejszą iskrę, która zapewnia zapłon objętościowy. Ponadto zmniejsza się emisja toksycznych substancji, które są szkodliwe dla ludzkiego ciała i środowiska. Uruchomienie silnika nie wymaga dużego wysiłku, nawet w niesprzyjających warunkach pogodowych, niskie temperatury, silnik uruchamia się szybko i bez dodatkowej pomocy. Ta właściwość jest szczególnie istotna w obszarach o surowym klimacie, gdzie temperatura spada do 40 w zimie. W ten sposób producenci nie tylko poprawili problemy poprzednich produktów, ale także wprowadzili szereg nowych zalet. Wady. Pomimo ulepszeń, irydowe świece zapłonowe wymagają dopracowania i udoskonalenia. Zalety irydowych świec zapłonowych uzupełnia kilka istotnych wad, w tym znaczna różnica w cenie pomiędzy świecami irydowymi a zwykłymi. Jednocześnie nie można nazwać zakupu zwykłych świec korzystnym lub ekonomicznym, ponieważ żywotność świec irydowych jest wielokrotnie dłuższa. Wybór produktu ze względu na cenę jest błędny i może prowadzić do jeszcze większych strat. Nieuzasadnione stosowanie w konwencjonalnych silnikach. Świece irydowe są zorientowane na nowoczesne modele i wysokie przebiegi. Jeśli zarówno pierwsze, jak i drugie są nieobecne, wszystkie pozytywne aspekty, z wyjątkiem zwiększenia zasobów, znikają. Połączenie świec irydowych ze starszym modelem samochodu nie przyniesie imponujących rezultatów. Jeśli pierwsza wada jest uzasadniona jakością i żywotnością, druga bezpośrednio wpływa na decyzję o zakupie irydowych świec zapłonowych. Koszty nie zwrócą się bez mocnego silnika i częstego użytkowania samochodu. Koszt. Niewielka i zrekompensowana wada w rzeczywistości staje się dla kierowców głównym argumentem przeciw przy zakupie. Koszt świec irydowych przekracza cenę zwykłych ponad dwukrotnie. Głównym tego powodem jest wysoki popyt na rynku. Rzadki i cenny metal również przyczynia się do wysokich cen, jednak w niewielkim stopniu. Całkowita masa irydu w elektrodzie jest niska, ponieważ tylko końcówka jest wykonana z metalu szlachetnego.
co ma niewielki wpływ na ostateczny koszt świecy. Koszt świec irydowych jest zmienny i spadnie, jeśli spadnie popyt. Obecnie ponad 20% całkowitej ilości irydu przeznaczane jest na produkcję świec. Jeśli liczba ta wzrośnie, cena wzrośnie o nieokreśloną kwotę. Jeśli spadnie, cena spadnie. Istnieją dwa możliwe powody, dla których odsetek ten wkrótce się zmieni: spadek odsetka starych samochodów na rynku i popularyzacja samochodów z mocniejszymi silnikami, co sugeruje ich dostępność dla wszystkich segmentów populacji. Doprowadzi to do wzrostu ceny świec irydowych. Wynalezienie nowych, bardziej wydajnych produktów wykorzystujących inny rodzaj metalu lub stopu, co doprowadzi do obniżenia ceny irydowych świec zapłonowych. Dopóki nie zajdzie pierwsza lub druga okoliczność, irydowe świece zapłonowe zyskują na popularności, powoli przejmując rynek i wypierając przestarzałe produkty. Czy gra jest warta świeczki? Irydowe świece zapłonowe są więc zalecane do zakupu w obecności samochodu nowoczesnego modelu z mocnym silnikiem. W takiej sytuacji produkt zrekompensuje nie najniższy koszt i pokaże właścicielowi samochodu wszystkie zalety i zalety. Szczególnie trudno będzie się bez nich obejść w surowym zimowym klimacie. We wszystkich innych sytuacjach świece irydowe zwiększą zasoby, ale nie wykażą innych zalet w stosunku do przestarzałych typów i podgatunków, co nie zwróci wysokich kosztów ich zakupu. A WordPress komentar Hello World.